Cześć, z tej strony Robert z Finansowej Płotki. Witam ponownie w środowy wieczór, jak u nas. Witam panie Zbigniewie.
Witam serdecznie pana i internautów.
Dzisiaj z panem Zbigniewem porozmawiamy o ostatnim szczycie grupy, stowarzyszenia BRICS. No zaraz tutaj określimy nawet, jak to zwać, ale na początek może powiedzmy, czym jest BRICS, panie Zbigniewie.
Wie pan, z tym BRICS-em to w zasadzie mamy od początku problemy. Sama grupa powstała, znaczy sama grupa, sama idea grupy powstała w roku dwa tysiące pierwszym, jak prezes Goldman Sachsa wymyślił tą nazwę dla początkowo tych czterech krajów, czyli Brazylia, Rosja, <laughs> Indie, Chiny. Później do, sama grupa powstała w dwa tysiące dziewiątym, później doszło R P A, później teraz od dwa tysiące trzeciego doszły te cztery kraje. Mamy w sumie to te dziewięć krajów, teraz doszło, w tej chwili w Kazaniu doszło trzynaście następnych takich w sumie w sposób nieformalny. To się nazywa, że są krajami stowarzyszonymi i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale ja chciałem zwrócić uwagę na coś innego. Grupa BRICS powstała jako pewna idea, jako pewien zamysł krajów, które będą dominować w gospodarce światowej ze względu na zasoby, głównie bogactwa naturalne, na siłę roboczą, którą mają, na powierzchnię, bo to są też największe kraje na kontynentach. Tyle, że tak naprawdę te kraje nic nie łączy. Powtórzę, nic nie łączy. Nie ma, nie łączą ani...
O, ja przepraszam, teraz się wtrącę. Łączy ich nienawiść do zachodniego systemu walutowego.
Tak, to prawda, to się, nie tylko pod tym względem nienawiści, ja wiem, tylko wie pan, tutaj niechęć to nie łączy.
Tak.
Niechęć, to ja bym powiedział, ona nie tworzy żadnej wartości. Wie pan, w tym sensie. I um, ja nie widzę...
Ale, wie, ale tutaj, panie Zbigniewie, wie pan, e, przysłowie, nic tak nie łączy jak wspólny wróg, więc no tutaj się tą dewizą kierujemy. No spójrzmy nawet Chiny i Indie. Na ostatnim spotkaniu e, w Kazaniu no, potrafiły usiąść i rozmawiać, co każdy był zaskoczony, tak? Po pięciu latach pierwsze takie spotkanie.
A Chiny, Indie to troszkę jest wcześniej, bo to była inicjatywa ruska, rosyjska, że oni się dogadali między sobą. Także tu jest okej. Ja uważam, że to, co się dzieje między nimi pozytywnego, trzeba to docenić. I a, powiem więcej. Uważam, że e, jakby cały świat w sumie dopinguje tej inicjatywie. Tylko tak naprawdę, jak się a, m, popatrzymy na to, co oni wyprodukowali, to tak naprawdę poza tą warstwą propagand, no może źle mówię propagandową, może powiedzieć polityczną, tak naprawdę niewiele jest. Ten, to całe spotkanie w Kazaniu zostało poprzedzone igrzyskami. Te, te igrzyska, no tam było chyba dwa tysiące sześćset uczestników, czy dwa tysiące siedemset. Wie pan, samo wydarzenie sportowe uważam rewelacyjne i byli między innymi obecni reprezentacje Bułgarii, reprezentacje Serbii, co <laughs> mnie samego zdziwiło, ale fakt, że takie, takie tam były te występy. Można różnie to oceniać. Ja akurat te igrzyska oceniam pozytywnie, pomimo tego, że prasa zachodnia jakby rozpisuje, czy media zachodnie piszą o tym bardzo tak, powiedziałbym, lekceważąco. Natomiast z mojego punktu widzenia, jak rozmawiamy o gospodarce, to jest istotne, co gospodarczego tam wypracowano. I to mnie bardzo niepokoi.
Mhm. No to już panu mówię. Racja, no może nie teraz wypracowano, ale no tutaj już rzucę nowym bankiem rozwoju. Jeśli tutaj mówimy o gospodarce. No tutaj już powiedzmy te, ten kapitał tego banku, czyli to dziesięć miliardów tych początkowych, i to jeszcze, żeby było śmiesznie, dolarów, tak? <laughs> Państwa, które walczą z dolarem, kapitał mają początkowy w dolarach. No ale tu już z gospodarczej strony, no jak najbardziej.
Co pan mówi? Niech pan popatrzy, że sama inicjatywa Pasa i Drogi Chińska to są inwestycje rzędu czterech bilionów dolarów. Więc te inwestycje, które <laughs> gdzie, już pamiętam kiedy miały, same Niemcy miały tych inwestycji chińskich za sześćdziesiąt miliardów. Więc wie pan, to jest tak jak pięść troszkę do oka, znaczy to, to nie pasuje zupełnie do siebie. I myślę, że było takie bardzo poważne oczekiwanie. Przyznam, że ja sam próbowałem z tego wyłowić coś z tych zapowiedzi nowej waluty, tego R pięć, które się pojawiało, tego Unita. I przyznam, że wie, wie pan, jak, jak patrzę na grupę BRICS, może to w tym roku jest takie przesłanie, ale ona mi coraz bardziej przypomina dawny obóz państw socjalistycznych. To znaczy, ale mówię serio, to jest ta narracja, wie pan, tej niesprawiedliwości społecznej. I jest bardzo dużo, jak, jak pan popatrzy na te, na to, co tam się działo, na, na później przekazy mediów. Ja już nie mówię o tych mediach zachodnich, które się jakby troszkę wyśmiewają z tego, ale patrzę tak troszkę głębiej na to, jak patrzą różne inne media, no to jest, jest masę tego utyskiwania, jak te kraje są poszkodowane, jak jest dużo niesprawiedliwości, w tym, że one stosują dolara.
Jest oczywiście, mamy zawsze finansowanie tego i deficytu handlowego Stanów Zjednoczonych, i deficytu budżetowego. Oni idą dalej, oni mówią na przykład w ten sposób, że a i to też są na to prace naukowe i faktycznie całkiem niegłupie, które pokazują, że dwadzieścia procent krajów najbogatszych zyskuje jedne, jeden procent do P, do P K B, a osiemdziesiąt krajów, osiemdziesiąt procent krajów najbiedniejszych traci dwa do trzy procent swojego P K B, a jeszcze powiedziałbym, jakbyśmy wzięli tą węższą część, czyli dziesięć procent krajów najbogatszych zyskuje dwa procent P K B. Nawet są wykresy, są wyliczenia i pokazują, jak jedne kraje muszą płacić drugim krajom z racji korzystania z dolara i walut, które te słabsze kraje nie mają. Czyli innymi słowy, jakby tworzą taką w sumie słuszną, uważam, teorię, że jest ta grupa krajów um, bogatych, grupa Zachodu, która jest bankierami tak naprawdę dla tych biednych wyrobników, którzy mają swoje <laughs> fabryki, w tych fabrykach pracują, ale tak naprawdę pieniądze do tych fabryk, pieniądze, żeby to wszystko krążyło, muszą brać z, od Zachodu. I w tym jest sporo, sporo racji.
Mhm. Ja nawet też szukałem troszkę więcej informacji o tej walucie unit, bo też liczyłem, że coś tutaj więcej się wydarzy. No, mamy tylko tą informację, że czterdzieści procent gdzieś tam pokrycia w złocie ma mieć i tak dalej, ale no nic nie było poza tą wymianą słynnego tego jednego banknotu, tam gdzieś chyba Putin pokazał, ale nawet na stronach tutaj gdzieś internetowych, które powstały jakby na zawołanie albo zamówienie, to tam w ogóle nic się nie dzieje, nie ma, nie ma żadnej informacji, jakieś szczątkowe wejścia są nawet tych państw. Także bardziej chyba wydaje mi się, że to jest robiony P R i, i, i obserwacja, jak będzie reagowało U S A. To e, może takie nietrafne, trochę trafne porównanie tutaj będzie. Mm, oglądałem właśnie jakiś wywiad e, z kimś z kontrwywiadu i właśnie mówił, jak ważny jest P R. Jak powiedzmy mieli żeśmy to jedenastego września i ile osób zginęło, a teraz mamy wojnę na Ukrainie i jak reagowała społeczność międzynarodowa na jedno wydarzenie, a na drugie.
Hmm.
Więc może tutaj BRICS idzie tą drogą.
Znaczy, wie pan, już nie, nie rozwijajmy tematu tej wojny na Ukrainie, bo to jest jedna wielka propaganda, przynajmniej w Polsce tak to jest, więc jakby oszczędźmy sobie tego, tej propagandy. Natomiast jak pan zwrócił uwagę, jak wybuchła wojna na Ukrainie w dwudziestym drugim roku, to Zachód Powiedział, my wprowadzamy sankcje na Rosję, odłączymy ich od SWIFT-u, e, oni teraz to splajtują, takie różne głupoty opowiadali, jakby nie, zupełnie pomijając to, jaka, jakie Rosja miała wtedy zadłużenie, a tam było, nie wiem, dwadzieścia do dwudziestu czterech procent P K B, więc to było prawie żadne zadłużenie. Zresztą do tej pory Rosja to jest jeden z tych krajów, które nie mają zadłużenia, więc jakby mówienie o wypłacalności Rosji to było zupełnie, zupełnie na wyrost. I dochodzi do tego, że Rosja, jak, jak, jak Europejczycy powiedzieli, nie chcemy waszej ropy, nie chcemy waszego gazu, no teraz jeszcze to, to będzie do końca roku, te, ten gaz jeszcze wysyłają, zobaczymy, co będzie dalej, jak zupełnie wszystkie kurki pozamykają. Ale Europa powiedziała, nie chcemy od was nic. No to Rosjanie zwrócili się do Chin, zwrócili się do Indii i sprzedawali tam. Wie pan, to jest ważne, że w tym handlu transgranicznym oni posługiwali się swoimi walutami. Ja już nie mówię z jakim efektem, ale posługiwali się i to zdało egzamin. I ta, ta dedolaryzacja, ja bym powiedział, ona wchodzi generalnie wszędzie. O, i Rosja z Iranem też ma dedolaryzację. Te wymiany transgraniczne u nich zdały egzamin. Doczytałem się w dokumencie, że powołują jakiś mechanizm czyszczenia, BRICS Clear, czyli coś takiego, jakbyśmy, jak pierwotnie to było przewidywane dla Bank of International Settlements, czyli tego B I S-u, że miał prowadzić to czyszczenie kont między krajami. Później to przejęło M F, Międzynarodowy Fundusz Walutowy. Ale to dalej nie jest, to jest tylko prowadzenie takiego, powiedział, rozrachunku między krajami. Ale oni są w powijakach, pan zwrócił uwagę, przywołują S D R. Dalej potrzebują tych S D R-ów. Tak, prawdę powiedziawszy, to ja nie bardzo widzę, w którą stronę oni chcą iść.
Mhm.
I brakuje mi tego, <laughs> zresztą tam, tam też były wypowiedzi między innymi szefowej Międzynarodowego Funduszu Walutowego, która powiedziała, no chętnie, świetna propozycja, tylko ja nic o niej nie wiem jeszcze. To nie wystarczą hasła, bo trzeba coś więcej wiedzieć, a tego czegoś nie ma. Dlatego tak, jak, jak patrzę na to, to mi to przypomina ten obóz państw socjalistycznych, kiedy wszyscy mówili o tej sprawiedliwości, o tym wyzysku, wie pan, i tak dalej, i tak dalej. Tylko konkretów brak. Brak.
Mhm. No to tak spytam może przekornie. To co, co, na co liczą może te nowe państwa, to trzynaście nowych państw, które gdzieś zgórzyły chęć przystąpienia do tego bloku tych państw BRICS, a tutaj no, zwróćmy uwagę, że gdzieś tam jest Turcja, Indonezja, Tajlandia, Nigeria, więc tutaj no, takie dość ludne i takie gospodarki do, dość prężne, gdzieś młode, może tak powiem. Na co oni liczą?
Troszkę inaczej. Niech pan popatrzy na geografię światową. Geografia światowa jest taka, że mamy Amerykę Północną, która jest zachodnia, mamy Europę, no, mamy Unię Europejską, czyli powiedzmy Europę Zachodnią razem z tymi dodatkami, jakimi my jesteśmy, i po drugiej stronie mamy Australię. Ale cały środek, począwszy od Rosji, przez Azję, całą Azję, łącznie z Azją Południową, dalej przez całą Afrykę, dalej przez całą Amerykę Łacińską, mówię całość. No tam wyłączywszy kawałeczek jeszcze dla Japonii i Korei Południowej. To są wysepki. Natomiast cały ten pas, taki ja bym powiedział, pas przeciwległy, a z góry od, <laughs> od prawej strony na dół po lewej stronie, on jest tak naprawdę do zagospodarowania. I to, co robi, to, co robi BRICS, to w zasadzie stara się pozyskać państwa do tego bloku. Kolejka oczekujących jest bardzo duża, ale BRICS pozyskuje te państwa, ale pan wymienił wielkie tuzy. Niech pan popatrzy, gospodarczo to, to są takie, no możemy się pośmiać, ale one gospodarczo niewiele wnoszą. Bo co nam wniesie do tego Nigeria, czy co pan tam... No Turcja. Turcja to wiadomo, Turcja jest zawiedziona Unią Europejską, bo Unia <laughs> Europejska trzyma tych biednych Turków od bardzo dawna, jeszcze, Boże, tak naprawdę to te początki rozmów to były lata siedemdziesiąte. Trzyma tych biednych Turków i, i wymyśla jakby kolejne preteksty, żeby ich nie wpuścić. Mówi na przykład o, o rzezi Ormian, ale jak pan popatrzy, to w tym samym czasie wchodzi do Unii Chorwacja. I a, Chorwatom nie jest wyciągany na przykład obóz w Jasenowacu, co powinno być zrobione. Obóz w Jasenowacu to był drugi po Oświęcimiu. To był w zasadzie jedyny obóz, który nie był prowadzony przez Niemców. I Chorwaci wymordowali tam, różne są dane, mówi się czasami o półtora miliona ludzi, głównie Serbów. I wie pan, jakoś nikt Chorwatom tego nie wypomniał. A to, że Chorwaci byli sprzymierzeńcami Niemców w czasie drugiej wojny światowej, no to jest dla nich na plus. Tylko uważam, że to są podwójne standardy. A z drugiej strony mówimy, dobra, no wy żeście wymordowali, my was przyjmiemy Serbów, bo Serbowie to są B, bo oni są, Serbowie są od zawsze związani sojuszem z Ruskimi, ale z drugiej strony teraz będziemy Turkom wypominać to, że y, oni wymordowali Serbów, y, Ormian. Wie pan, a kryteria powinny być jasne. One niestety nie są jasne i to jest ten cały problem. Pomińmy, bo jesteśmy w polityce.
Mhm.
Boję się polityki.
No właśnie, a propos jeszcze tutaj polityki Władimira Putina. No, mieli żeśmy rok temu Międzynarodowy Trybunał Karny wydał nakaz aresztowania prezydenta Rosji, a teraz nagle wszyscy się zjeżdżają na czele z Antonio Guterresem z O N Z.
Tak.
Co, co w ogóle tu można o tym myśleć? No to takie psztyczki w nos i nic nie wnoszące chyba.
E, niezupełnie. Ja mówiłem panu, że tak naprawdę sankcje, jakie powstały po wojnie na Ukrainie i pomoc dla Ukrainy szła tylko i wyłącznie z państw Zachodu. I, um, czyli z tego obszaru Ameryka Północna, Europa. W zasadzie, no tam jeszcze może jakieś tam, nie wiem, maseczki może poszły z Japonii albo jakieś takie bardzo nieznaczące rzeczy i, i, z, i z Australii. Ale generalnie to ta, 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 te sankcje poszły ze Stanów Zjednoczonych, z Europy. Tak samo pomoc dla Ukrainy. Cały świat tak naprawdę, cokolwiek byśmy nie powiedzieli, to był w najlepszym wypadku obojętny. A im dłużej trwa agresja, tym ten świat patrzy troszkę, tak już bym powiedział, coraz bardziej się odważa. Coraz mniej mają, tym bardziej, że jak pan popatrzy na powodzenie sankcji, to obawiam <laughs> się, że ono jest żadne. To nie sankcje odgrywają rolę. Dzisiaj każdy patrzy na to i się śmieje. Tak samo jak zamrozili rosyjskie aktywa. Proszę pana, ja nie słyszałem, żeby te aktywa zostały zabrane, a było tyle gadania. Ja byłem wtedy przekonany, że nie będą nigdy wzięte. Zresztą pan zwrócił uwagę, zamrozili nie tylko aktywa rosyjskie, bo jak pan popatrzy na całą historię, to tych aktyw tam były, są i, i Libia, i Syria, i Wenezuela, i Korea Północna, czego tam nie było. Stany Zjednoczone się specjalizują w tych takich, w tych sankcjach i w tym mrożeniu, ale póki co Rosji nic nie zostało zabrane i ja bym powiedział, że to jest bardziej obawa Zachodu przed tym, jak zareagują pozostałe państwa, jeżeli zabiorą aktywa rosyjskie. To jest dokładnie w ten sposób. Od początku twierdziłem, że nigdy nie będą wzięte, ale um, nic nie wskazuje na to, żeby miało być inaczej. Po prostu nie.
Dobrze, dzisiaj mieli żeśmy krócej, krócej troszkę, bo ostatnio żeśmy się rozgadali, więc ostatnie takie zagadnienie na potrzeby dyskusji troszkę sobie pofantazujemy, żeby pan tutaj, panie Zbigniewie, z krzesła od razu nie spadł, jak, jak rzucę tutaj taki, taki pomysł. Troszkę podywagujmy. Kończy nam się konflikt tutaj za wschodnią granicą, już sprawa Rosji przycicha i Polska składa tutaj Może jakieś pismo, może słownie gdzieś deklaruje, że chce przystąpić do grupy BRICS. Realne, nierealne? Co, jak na to reaguje Unia, Stany?
Znaczy, wie pan, jeżeli mogę tak swoje zdanie powiedzieć, to nie potrzeba wcale takiej, pan spojrzy na to troszkę inaczej. Robią swoją politykę Węgrzy. Węgrzy mówią, my jesteśmy z Zachodu, ale trzeba poczuć ten wschodni wiatr, który wieje i otworzyć się na inwestycje. Węgrzy nie robią żadnych formalnych kroków przynależności. W jaki sposób Niemcy przyjęły inwestycje z inicjatywy Pasa i Drogi? No przecież Niemcy też, Niemcy, ten przodujący, jakby się wydawało, politycznie naród w Europie, ale Niemcy powiedzieli, no my jako państwo nie przystępujemy do inicjatywy Pasa i Drogi, ale powiedzieli, to nasze firmy przystępują. To nasze firmy. <laughs> Pan rozumie, chodzi o to, żeby...
Tak.
Mamy do czynienia z polityką i w tej polityce trzeba się umieć poruszać. Trzeba się umieć tak poruszać, żeby odnosić korzyści, a nie nadymać się i udawać, um, ja bym powiedział, kogoś, kim się nie jest. Polska jest za słaba na to, żeby prowadzić samodzielną politykę. Natomiast Polska jest, uważam, na tyle mądrym krajem, że potrafimy prowadzić tego rodzaju politykę. Z jednej strony i wilk syty i owca cała, ale powinniśmy na, naprzeciwko tym Chińczykom wyjść. Nie tak o formalnie, bo to, to każde takie przedsięwzięcie, o którym pan w tej chwili powiedział, że przystępujemy do BRICS-a, jest skazane na... To y, Białoruś teraz zrobiła. Białoruś może, oto są bracia ruscy, więc jakby będzie im bliżej. Natomiast myśmy powinni bardziej umiejętnie się poruszać i ściągnąć te inwestycje chińskie, bo ich nie mamy w ogóle.
Mhm. Ale tutaj z drugiej strony znowu tak e, patrząc, to tak niektórzy dość niechętnie tak do tego BRICS-a e, troszkę się tam dystansują, powiedzmy teraz nawet Arabia Saudyjska, bo tutaj też jest sprzeczność. E, tutaj Rosja nam mówi, że oni też chcą tutaj, złożyli e, jakieś papiery o, o przystąpienie, chcą jako członek. E, Arabia Saudyjska zaprzecza temu. Tutaj z drugiej strony Argentyna też, która gdzieś odpuściła sobie, Kazachstan, który w ogóle w ostatnim momencie zrezygnował jakby z, no, z członkowska w ogóle tutaj z tej grupy, tak, z przyjazdu. No nawet tutaj Indie, tak, gdzieś też E, gdzieś nam premier chyba Indii, tak, bodajże premier był, który gdzieś tam wcześniej opuszcza spotkanie. Więc tutaj tych państw takich niezadowolonych albo takich sceptycznych, delikatnie podchodzących też jest jakaś dość duża grupa.
Pan popatrzy na to, co żeśmy na początku sobie powiedzieli. Czym jest BRICS? Ja bym powiedział, BRICS jest tą przestrzenią wypełnianą przez Rosję, całą, całą Azję, zwrócę uwagę, bo tam nie ma w Azji w zasadzie państw bogatych, przez Afrykę i przez Amerykę Łacińską. W zasadzie to BRICS jest bardziej za, zainteresowany zapełnieniem tej przestrzeni, ja bym powiedział stworzeniem raczej ruchu, nie wiem, kiedyś to były państwa trzeciego świata, różnie ta grupa była y, definiowana, czy to były państwa socjalistyczne, ale mm, BRICS, tak na, w mojej ocenie, bardzo żałuję, że tak jest, ale w mojej ocenie BRICS niewiele ma do zaoferowania, wie pan, poza tymi takimi, powiedziałbym, mrzonkami. Pan zwróci uwagę, jak wygląda handel międzynarodowy. Jak, jak mamy, powiedzmy, gdzieś tam ze dwadzieścia pięć bilionów wymiany towarowej, mamy ze sześć i pół biliona wymiany um, usług, no to mamy w sumie, powiedzmy, trzydzieści bilionów wymiany dolarów, wymiany rocznej między państwami. Tylko a, sam rynek kapitałowy, kapitałowy to jest minimum siedemset miliardów dolarów. Więc wie pan, jak, jak Rosjanie mówią, no zróbmy między sobą te, te wymiany produktów, eksporty, spróbujmy się zbilansować w walutach krajowych. To i tak nam nic nie da, ponieważ rząd wielkości jest zupełnie inny. Jak pan dzisiaj handluje na rynkach światowych, to pan kupuje a, ropę, ale pan kupuje ropę przez y, operację forward, czyli pan kupuje ropę w oparciu o derywaty. I pan chce mieć, wiedzieć, jaka będzie cena, powiedzmy, drugiego grudnia, bo pan wtedy ma dostawę, więc pan obstawia i kupuje za tą cenę. I tych operacji jest wykonywanych przynajmniej, gdzie tam, skromnie licząc, dwadzieścia i więcej razy więcej. O derywatach, o derywatach nawet nie mówię, bo to jest ten rejon, który jest zaklęty przed BRICS-em. Pan rozumie, że skala tego, co, co robi BRICS, to jest taka skala małego Jasia, który się bawi w piaskownicy, który rzuca, rzuca hasła.
Tak.
Bardzo mi tego brakuje, żeby ten BRICS się jakby pokazał jak, jako poważny gracz. Natomiast BRICS mówi nie, my chcemy zostać w piaskownicy, chcemy tylko powiedzieć, że tamci to są źli, bo tamci to nas biją, a ci to kradną, a ci to jeszcze coś tam robią, ale sami nie proponują nic. I tego mi w nich brakuje.
No i tym porównaniem do tych, do tej piaskownicy i tego łobuza, który tam szarpie za ucho te państwa BRICS, chyba na dzisiaj skończymy.
E, dziękuję panie Zbigniewie i e, dajcie znać w komentarzach, co myślicie wy o państwach BRICS i o zjeździe e, ostatnim.
Dziękuję bardzo.
I dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.